Tobiasz Majstrenko, Sztuka słuchania. Jak twojego rozmówcę zdradza jego milczenie? Zazwyczaj, kiedy z kimś rozmawiasz, zwróć szczególną uwagę, co się z nim dzieje, kiedy już chwilowo chociażby jest brak słów. Czy on nerwowo dopytuje, no to a co pan o tym sądzi? Albo co o tym sądzisz? Albo czy zmienia temat? A wiesz, to pogadajmy o wędkowaniu. Albo zaczyna jeszcze raz zapętlać to, co mówił. Co takiego jest ważnego w tej informacji? One zdradzają, jak one sobie radzi z ciszą i jak jest w tej sytuacji. Bo zobacz, bo jeśli cisza dla kogoś jest niezręczna, nie czuje się dobrze albo obawia się, że sam jest nie w porządku z różnych powodów, no to będzie po prostu zwracał szczególną uwagę na to, żeby tej ciszy nie było. To nie znaczy, że on ma złe intencje i coś chce zrobić innego albo chce coś uzyskać. To znaczy, że jest jakaś sytuacja, która powoduje w nim dyskomfort. Więc zwracaj uwagę na to, w jaki sposób ludzie, również ty, traktują milczenie w rozmowie. Dla mnie milczenie jest przyjemnością, możliwością zebrania myśli. Rozmawiamy i cię pytam, słuchaj, kurczę, o co ci tutaj chodziło? Albo czasami wręcz mówię, daj mi chwilę, muszę pomyśleć. Czyli wyraź zgodę na moje milczenie, że traktuję cię poważnie. Bo po tym, jak ludzie traktują cię poważnie, poznasz także, w jaki sposób milczą. Bo jeśli chcą, żebyś to, co mówisz, do nich dotarło w sposób głęboki, czyli liczą się z twoimi słowami, to raczej pozwolą ci na twoje milczenie. Jeśli nie, to coś jest nie tak. Ale to nie znaczy, że jest źle. Tylko warto nawet do tego skłaniać, żeby pomilczeć. Życzę ci powodzenia w milczeniu. Z rozmową sobie poradzisz.